Cześć, dziś przychodzę do Was z kolejnym filmem i tym razem będziemy mówić o pięciu bardzo fajnych perełkach w niskiej cenie. I tutaj mam takie marki jak My Secret, Kobo i Sensique. Ostatnio um, przejrzałam ich szafę, bo dawno w sumie nie używałam produktów tych marek, a pojawiło się ostatnio naprawdę bardzo fajn, bardzo dużo fajnych nowości, więc postanowiłam zakupić i przetestować i słuchajcie, naprawdę fajne rzeczy. Pojawiły się też odświeżone w nowej wersji starych produktów, więc nie wiem, czy w ogóle o tym słyszałyście. Zaczniemy sobie od rozświetlaczy, rozświetlaczy w płynie. I to jest w zasadzie taka letnia kolekcja. Te rozświetlacze wyszły albo w lipcu, albo w sierpniu, już dobrze nie pamiętam. Mamy dwa odcienie, jeden jaśniejszy, drugi ciemniejszy, bardziej złoty. I to są takie płynne rozświetlacze, które spokojnie możecie używać na przykład na ciało, możecie mieszać z podkładem, żeby zmienić konsystencję bądź wykończenie danego podkładu. I to są rozświetlacze, które w tej chwili mam nałożone na swoim dekolcie i właściwie wymieszałam oba i powiem Wam, że wygląda to naprawdę przepięknie. To są rozświetlacze, które również są takim lekkim kamuflażem dla skóry, bo nie dosyć, że rozświetlają ładnie ciało, to również je wyrównują kolorystycznie, więc skóra wygląda niesamowicie gładko, pięknie, świeżo, naturalnie i to jest efekt takiej satyny na skórze, więc skóra wygląda na dobrze nawilżoną, na mokrą. Nie ma ten produkt w sobie drobinek, ładnie odbija światło, to jest też taki efekt błysku, który nie jest nachalny. Jeśli szukacie coś takiego, to Kobo ma i to jest taka bardzo fajna, kremowa konsystencja, tak jak mówię, trochę też z takim kamuflażem dla ciała, więc jeśli potrzebujecie wyrównania kolorytu swojej skóry, żeby ona się jeszcze ładniej, pięknie prezentowała, to to jest coś fajnego. Dalej mamy korektor z Sensique High Coverage Liquid Concealer i to jest korektor, który bardzo ładnie wyrównuje skórę pod okiem. Tutaj producent opisuje, że to jest bardzo mocne krycie i też chyba z tego co pamiętam Daniel Sobieśniewski porównywał ten korektor z jakimś z wyższej półki mocno kryjącym, być może Tarte, nie jestem pewna z którym korektorem, ale to było coś na pewno mocno kryjącego. Natomiast nie, niestety ten korektor nie ma mocnego krycia, powiedziałabym, że krycie jest tutaj średnie, natomiast przepięknie wygląda pod oczami, bo wygląda niesamowicie gładko, pięknie wyrównuje jakieś niedoskonałości, jeśli macie na skórze jakąś taką kaszkę, wysypkę, bądź też zmarszczki, naprawdę wygląda to pięknie. Korektor o takiej bardziej nawilżającej formule, lekkiej.
niewysuszającej. Naprawdę wow. I słuchajcie, to, że korektor nie jest kryjący, to nie znaczy, że ten korektor jest od razu zły. Nie każdy poszukuje mocno kryjącego korektora. Mocno kryjący korektor nie jest jedynym i najwłaściwszym korektorem, jakiego powinniśmy poszukiwać. Oczywiście są osoby, które chcą bardzo ukryć swoje zasinienia pod oczami i ich nie lubią, ale są też takie osoby, którym nie zależy może aż tak na tak mocnym kryciu, ale na tym, żeby korektor przede wszystkim ładnie wyglądał na skórze, żeby ładnie się tutaj ułożył, bo u wielu osób też szczególnie na przykład z dojrzałą skórą, z oznakami już starzenia, ze zmarszczkami, no to nie wszystkie korektory wyglądają ładnie, niektóre po prostu bardzo szybko się zbierają w załamaniach, ważą się, ścierają i no nie wygląda to estetycznie. Niektóre oso- u niektórych osób też takie ciężkie, zastygające, mocno kryjące korektory nie wyglądają ładnie, a ten jest naprawdę bardzo leciutki i niezwykle przyjemny w swojej konsystencji. Bardzo fajny. Mam tutaj odcień jeden porcelanowy i tutaj też od razu chciałabym zwrócić uwagę, że to jest właśnie jedyny jego minus, gdyż nie jest najjaśniejszy. On jest takim lekko żółtym, ciepłym odcieniem, więc podejrzewam, że nie każdemu może on odpowiadać. Na pewno osobom z, osobom z nieco troszkę ciemniejszą karnacją. I dalej produkt, który bardzo lubię i też chętnie wykorzystuję i w sumie też promuję na moim kanale, są to bronzery, takie mokre produkty do konturowania twarzy. Ja akurat konturowanie na mokro bardzo lubię, chętnie je wykorzystuję i też jak maluję kogoś, to też lubię robić konturowanie komuś właśnie na mokro, dlatego że to daje naprawdę fajne efekty. I to jest tak naprawdę odświeżona wersja kółeczka kamuflaży z Kobo, które było dostępne w ogóle już jakiś czas temu. Nie wiem, czy pamiętacie, na pewno postaram się Wam tutaj wstawić zdjęcie. Nie tylko zmieniła się szata graficzna, bo to wygląda nieco inaczej, ale też zmieniła się formuła, która jest udoskonalona. Chociaż szczerze mówiąc, ja nie widzę jakiejś specjalnej różnicy, jeśli chodzi o rozkładanie tego produktu, bo dla mnie te produkty rozkładają się i w tej poprzedniej formule, i w tej bardzo ładnie na policzku, ładnie się blendują w łatwy sposób. Osobiście nie używam tych jaśniejszych produktów, tak też było właśnie w przypadku tego poprzedniego kamuflażu, tylko najchętniej sięgałam właśnie po te brązowe. Bardzo podoba mi się to, że one są ułożone obok siebie, bo te bronzery można mieszać ze sobą, chociażby sięgając właśnie po taki pędzel, można po prostu te produkty ze sobą wymieszać. Jeden jest jaśniejszy, drugi jest ciemniejszy.
I to jest też taki wyważony odcień, w zasadzie oba, tylko po prostu jeden jest jaśniejszy, drugi ciemniejszy. One nie są ani zbyt chłodne, ale też nie są zbyt ciepłe, raczej w kolorze są takie idealne, neutralne, przez co bardzo ładnie można uzyskać efekt wymodelowanej buzi. Uwielbiam te bronzery, w zasadzie to są jedne z najlepszych mokrych produktów do konturowania w niskiej cenie. Jeśli jesteście wizażystkami, to myślę, że w kufrze wizażysty powinno znaleźć się właśnie coś takiego zdecydowanie. Także bardzo, bardzo Wam polecam, to jest świetna rzecz i się przydaje. Dalej mamy coś, co może być zamiennikiem dla płynu Duraline z Inglota. Mamy coś podobnego, ale z marki My Secret. To jest produkt do rozcieńczenia eyelinera, czy chociażby pomady do brwi. Jeśli te produkty są zaschnięte, to wystarczy kropeleczka takiego płynu i macie rozrzedzony produkt i od razu lepiej się pracuje, bo um, lepiej pędzelkiem sunie po skórze. I to jest też produkt, który sprawia, że uzyskacie mocniejszą pigmentację cieni na powiece, także wcześniej możecie nałożyć małym pędzelkiem pencil brush ten płyn na wewnętrzny kącik oka, na dolną, na ruchomą powiekę, gdzie tylko macie ochotę i przykleić na przykład jakiś brokat albo błyszczący cień, wklepać palcem, będzie się zdecydowanie mocniej błyszczał. Także to też jest fajna rzecz. Inglot właśnie słynie z takiego płynu, którym można rozrzedzić jakiś produkt, ale też stoisko Inglota nie jest w każdym mieście, a spokojnie tego rodzaju produkt z My Secret możecie sobie dorwać online. Też w razie czego linki tych produktów znajdziecie na dole w opisie, więc tam Was odsyłam, gdybyście chciały sobie podejrzeć bądź też zobaczyć ceny. Naprawdę fajny zamiennik, więc jeśli jeszcze o tym nie słyszałyście, to daję Wam tutaj znać, że jest coś takiego. Na sam koniec mamy bronzer, który w sumie też jest taką odświeżoną wersją bronzera z My Secret, natomiast tamten był w takim dosyć mocno chłodnym odcieniu. Tutaj Wam wstawię zdjęcie, o jaki bronzer chodzi. I tamten też bardzo lubiłam, fajnie konturował buzię, miał rozświetlające takie satynowe wykończenie i ten też taki jest. Jak widzicie, mamy zupełnie inne opakowanie, bo jest kartonowe, jest takie dosyć grube, poprzednie było w plastikowym opakowaniu. I odcień też nieco się różni, bo jest nieco cieplejszy i też w zasadzie mamy taką mozaikę dwóch kolorów. Jeden jest jaśniejszy, drugi jest ciemniejszy. Połączenie obu daje nieco taki cieplejszy mm, efekt na skórze i ten bronzer też mam dzisiaj na policzku i naprawdę wygląda bardzo ładnie. Powiedziałabym, że to jest taki ciepły w kierunku neutralnego. Nie jest za ciepły, nie jest pomarańczowy, więc wygląda bardzo wdzięcznie na skórze i również ma takie satynowe, rozświetlające wykończenie, więc też zwracam na to uwagę, bo nie każdy takie wykończenie lubi. Ja osobiście bardzo przepadam za takimi wykończeniami, bo uważam, że takie bronzery po prostu z takimi bronzerami lepiej się pracuje, nie robią plam, lepiej się rozcierają, więc są przyjemne w użyciu i korzystnie wyglądają na skórze.
I to jest też taka wersja chyba letnia, też chociażby ze względu na opakowanie. Ten bronzer pojawił się jakoś też w sierpniu, lipcu, sierpniu, więc to jest taka letnia kolekcja. Mam tutaj odcień Tropical Kiss, naprawdę bardzo ładny i też Wam polecam w razie czego, e, gdybyście były zainteresowane. Zatem tak prezentuje się cała piątka fajnych perełek w niższej cenie. I słuchajcie, te kosmetyki są naprawdę bardzo dobrej jakości, są w końcu tworzone pod okiem Daniela Sobieśniewskiego. E, o tych kosmetykach My Secret, Kobo, Sensique mało się mówi też na kanałach, e, więc raz na jakiś czas po prostu lubię zaglądać do tych szaf i um, no coś tam sobie z nich wygrzebać. Czekam jeszcze na żel do brwi przezroczysty, który miał pojawić się jakiś czas temu i myślę, że to też by była fajna perełka. No mam nadzieję, że ten żel się pojawi i że faktycznie będzie miał, um, będzie tak fajnie i sztywno utrwalał włoski. Zatem e, tak prezentuje się moje zestawienie pięciu fajnych kosmetyków. Dajcie koniecznie znać, czy coś miałyście z tych produktów e, i czy testowałyście i jak one się sprawdzają u Was. Ja już Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!